Okej, hej, cześć, witajcie, z tej strony Neon komentuje, a
Okej, hej, cześć, witajcie, z tej strony Neon komentuje.
Cześć, witam was. E, To jest odcinek, w którym chciałbym powiedzieć wszystko, zaczynając od mojej historii od początku YouTube'a i od tego, jak zacząłem i kogo poznałem i jak go poznałem. I chcę wyjaśnić te osoby, chcę wyjaśnić tą całą historię. I to jest taki odcinek dla mnie trochę taki pokazujący wam moją całą historię związaną e, z karierą na YouTubie i tym, co tu tworzę. I chciałbym się z wami nią, ją podzielić i chciałbym was też przeprosić za tą moją nieobecność i za to, jak oblewam YouTube'a w tym stopniu i nie nagrywam odcinków. I się postaram to zmienić, żeby było trochę częściej tych odcinków i chyba postanowię zrobić nowy kanał, gdzie będzie więcej innych tematów niż tylko komentarzy, albo po prostu przekieruję was na jeden z kanałów, gdzie będę tworzyć co innego niż to, co teraz tworzę. Zacznijmy od początku, początków. Zacznijmy od tego, że miałem pierwszy kanał na YouTubie, który się nazywał Kingfee. To był kanał, który był ok, dobrze się rozwijał, rozwijał się bardzo dobrze. Miał około prawie czterysta subów, tylko że moim błędem było to, że go promowałem, wchodząc na inne kanały i prosząc o sub za sub, co już wiem, że to był błąd. Nagrywałem tam komentarzy, nagrywałem tam wiele gier. To był content mieszany. I według mnie to nie był najlepszy kanał, ale bardzo dla mnie ważny i historyczny, bo wtedy poznałem osobę, która no znie, zmieniła w ogóle mój pogląd życia i wszystko, co robiłem, zmieniła o trzysta sześćdziesiąt stopni. Jakby lekki plus jest taki, że zrobiłem się twardszy i bardziej taki szorstki na tej platformie, ale minus jest taki po prostu największy, że to zrobiłem. To był mój największy błąd, bo na pewno w tym momencie bym miał już zmienioną nazwę kanału i bym miał chyba tam około tysiąc, dwa tysiące subów i może wtedy bym miał po prostu takie szczęście i zadowolenie, jakie miałbym z YouTube'a. A przez tą osobę, czyli drugiego Challenge'a Polskę, Michała, którego poznałem i zacząłem rozmawiać, stało się to, czego nie chciałem, żeby się nigdy stało, ale się stało, no niestety, trzeba iść dalej.
I to był mój największy błąd. A więc tu wam właśnie teraz opowiem, jak się z nim poznałem, czemu tak się wydarzyło i czemu miałem na przykład przesrane tak bardzo na YouTubie, jak próbowałem dalej ciągnąć to, co ciągnąłem i dalej próbowałem robić tą karierę, którą robiłem. Zacznijmy od tego, jak go poznałem. Poznałem go w taki sposób, że miał live'a. Miał live'a na YouTubie. Live był dla mnie ciekawy, bo to był live z Minecrafta. Ja akurat wtedy grałem w Minecrafta. No i z nim tam pograłem, gadałem na Discordzie, bo miał Discorda, był na głosowym. I na, spoko- na spokojnie pan Michał, czyli Challenge Polska, był bardzo fajną, miłą osobą, z którą fajnie było pogadać, pośmiać się. I jakby się z nim zżyłem w pewnym momencie, byłem dla niego kurwa, ja chciałem być, byłem kurwa, czułem się jak jego najlepszy kumpel. E, pomagałem mu e, i wiele rzeczy. Były momenty, w których byłem po prostu niezwykle szczęśliwy, bo mi pomagał z Discordem przez jakiś czas. Nie jakoś dużo, ale trochę. I ten Discord wypromowałem do jak największej liczby osób, jakiej, jaką mi się udało zebrać, czyli około prawie czterysta osób, trzysta, co było dla mnie niezwykłą rzeczą i to był aktywny Discord. Tyle czasu nad nim poświęciłem, tyle czasu przy nim siedziałem, tyle pracy w niego włożyłem, a chłop pewnego dnia w nocy, kiedy byłem nieaktywny, postanowił go rozdupczyć, postanowił wszystko, nad czym pracowałem i mu ufałem, zniszczyć. Dalej zaczynałem robiąc jakąś gówno akcję robiąc, żeby wywoła- wywołać dramę na YouTubie. I to wszystko robił tylko po to, żeby się przypodobać kolegom w szkole. Żeby mu dawali łapki w górę i żeby po prostu miał ten hype też nie tylko u osób w szkole, ale też na Discordzie. I z grupą też innych downów, którzy przez ten czas byli downami, teraz się trochę zmienili, a i tak nie ma pewności, jacy są. A teraz zaczynając tak bardziej od ekipy Challenge'a, to do niej zaliczały się takie osobistości jak Kampa, Lepy, który później doszedł, ale głównie na początku był Kampa, Nothing i inne osoby, chyba jeszcze jego dziewczyna, z tego co dobrze pamiętam, ale nie wiem. No i właśnie od tego się zaczęło, że go poznałem, później poznałem Kampę i chyba Nothinga, chyba wtedy jeszcze był, nie wiem, nie pamiętam zbytnio. Mogę też plecić trochę głupot, bo to było już chyba dwa trzy lata temu.
Nawet jak i nie więcej. No i w tej ekipie było spoko. Do pewnego czasu doszedł Lewy, doszedł, e, doszły inne osoby i się już zaczęło gorzej, bo to już była taka, już taka atmosfera, której jeszcze nie wyczuwałem, bo byłem młody i głupi, w stylu pogadamy z nim, poudajemy, że jesteśmy śmieszni, fajni i że go lubimy, a później go dojebiemy i zrobimy wszystko, żeby mu przy-, uprzykrzyć życie, tak po prostu, żeby mieć fan, wybicie na YouTubie i, i na takie rzeczy. E, czego w ogóle nie rozumiem, czemu ludzie mogą potrafić czasami takie rzeczy robić, tylko po to, żeby kogoś zniszczyć. E, no i tak to się zaczynało. Jak były już spiny i afery i było tak, że myślałem, że ktoś z nich, jak na przykład Challenge, a Michał się zmienił, to nie. <laughs> Nie, nie wierzę w to, że się chłop kompletnie zmienił, bo według mnie to jest nieprawda. On nigdy się nie zmieni, on nigdy nie będzie miał żadnych innych poglądów oprócz tego, żeby kogoś w pewnym momencie zniszczyć, tylko po to, żeby się wybić. I po prostu to było takie do dupy, nie? Takie odczucie. Teraz jakby mogą być, teraz jakby mogą być takie pytania w stylu, co teraz myślę o tej ekipie, co myślę o tych osobach, z którymi nie miałem długiego kontaktu yy, i tak dalej, co o nich myślę i czy mam z niektórymi z tych osób kontakt? Yy, mam. Yy, na przykład z Kampą, który zmienił nick na Reya. No i ma z nim lekki kontakt, jakby stał się moim widzem, co dla mnie jest lekkim szokiem, jakby do niego nic nie mam. Ale i tak e, też się przysporzył do tego, żebym e, usunął kilkanaście kanałów, żebym e, stracił kilka rzeczy, e, co było bardzo chujowe z jego strony, ale po prostu potrafił mi w twarz e, szczerze i nieraz powiedzieć przepraszam. Challenge też to potrafił zrobić, ale ja po prostu po tylu słowach, kiedy mnie przepraszał i dalej mnie e, po prostu oszukiwał, próbując mnie zniszczyć, po prostu mu nie ufam. E, Kampa akurat miał coś takiego, że jak on mi zatruwał życie, to w pewnym momencie zdał sobie sprawę, że no to jest chujowe, ten chłop mi nic nie zrobił. No i mnie przeprosił. Kolejną osobą, której coś myślę takiego pozytywnego lub negatywnego, to jest Nothing, który jest w ogóle dziwny, bo lizał najpierw mi dupę, później Challenge'owi, później innym osobom, a teraz jest taki bardziej neutralny.
I ogólnie nie mam z nim zbytnio kontaktu. Czasami miałem, żeby mu dać na przykład klucz, który wygrał do gry. I to byłoby chyba na tyle. Z większością ekipy, która była tam, nie mam kontaktu, nie zamierzam mieć kontaktu, jak na przykład z Lewym, który jest według mnie kolejnym idiotą, debilem, zajebanym, który nie powinien w ogóle też jakby istnieć w danym stopniu, ale mnie to już nie interesuje, co oni robią życiowo, czy sobie walą konia pod jakimś zachodem słońca, czy się, nie wiem, kochają, czy ludzie nie wiadomo co, mnie to nie interesuje. No i ogólnie, kiedy zerwałem, praktycznie prawie zerwałem kontakt z tą ekipą, kiedy miałem trochę więcej rozumu, poznałem jakby, no kiedy było blisko do zerwania tego kontaktu, poznałem Paczacza. Paczacza, który miał później zmieniony nick specjalnie na Lemek, a teraz na pan jakoś tam kurwa nie wiadomo co. Żebym po prostu go nie widział, nie znajdywał, żebym po prostu nie wiedział, co robi. Ale ogólnie cała historia z nim jest powiązana w taki sposób, że chłop jeden do jeden kopiował challenge'a w taki sposób w stylu challenge ma dziewczynę, on musi mieć dziewczynę. Challenge coś mi zrobił złego i okropnego, że mnie tak chujowo potraktować jak nie wiadomo co, że nagadać na mnie wiele bzdur i innych głupot, to on musiał zrobić to samo. On musiał robić, po prostu miał coś w sobie, że jak zobaczył, że challenge jest jakiś wychwytywalny, zarąbisty, że wszyscy go lubią, dlatego że mnie jebie, to musiał to samo robić. On po prostu, jak było, jebiesz Anonima, aka Kingfiego, aka Pawła, to jesteś zajebisty, więc panie Pawle, panie Paczaczu, Ramzesie, czy chuj wie jaki masz nick, czyli panie Pawle, ci powiem tak. Ja tutaj wyciągnę wszystko, co kurwa bym mógł i mogę, wyciągnę, żeby pokazać, jaką jesteś po prostu kurwą fałszywą. I mam wiele es esów, gdzie mi pisałeś, ojeju, jaki ja jestem kurwa, nie wiem, okropny, jak, jak, jaki kurwa ty jesteś chory wielce, udając, że zmieniają ci się osobowości, że, że kurwa ta się cię rzuciła, że ty ją rzuciłeś, zostawiłeś, bo ci się nie spodobało to i to, bo ci nie pasowała. Challenge ci musiał pomagać z jedną dziewczyną, żeby z tobą dłużej została. Każda jedna ciebie miała w dupie, tak, tak jak każdy inny chłop miał cię w dupie, tak jak twoi koledzy mieli cię w dupie, pogadali ze mną i mieliście po prostu bekę, czyli Maury i Pastor, oni ci rozjebali serwer, oni mają cię w dupie, oni, oni po prostu mają bekę.
Większość osób przez to, jaki jesteś kurwa zjebany i debilny, ma z ciebie bekę, ja mam z ciebie bekę, Kampa ma z ciebie bekę, kurwa, każdy ma z ciebie bekę, bo jesteś po prostu śmieciem i nie powinieneś istnieć na tej platformie, nie powinieneś istnieć na tych właśnie platformach i powinieneś w ogóle zniknąć z internetów. Jedyne, co bym mógł ci pozwolić robić, to tylko przeglądać rzeczy, ale nie móc, ale bym zrobił wszystko, żebyś nie mógł pisać komentarzy, żebyś był jebany za to, że napiszesz komentarz, za to, że nagrasz jakiś głupi odcinek w stylu taki, jaki nagrałeś. I teraz powiem od A do Z. Przypierdalasz się do chłopa, który przyklina na nagrywkach, który ma dopiero dwieście subów i dopiero zaczyna karierę na YouTubie. Ja ci powiem tak. Ja zaczynając karierę na YouTubie, poznałem ciebie, ty zjebie pierdolony, i zacząłeś się do mnie przypruwać i robić wielkie ból dupy oraz oszukując innych, kłamiąc na mój temat, że jestem jakiś okropny. Kolejną rzeczą jest to, że próbowałeś na siłę narzucić na mnie kolejną dramę związaną z challenge'em, żebym na niego się narzucił. To jest kolejna sprawa, tak jak on próbował cię narzucić na mnie. Kolejną sprawą jest to, że jesteś po prostu zjebem i nie umiesz nagrywać komentarzy, więc lepiej zamknij mordę i tego nie rób. Kolejną rzeczą jest to, że mogę powiedzieć jeszcze jedną szczerą prawdę o tobie, czyli o tym, jak potrafisz, potrafiłeś mi kurwa nie błagać o to, żebym ci wybaczył, że został twoim kumplem najlepszym, bo coś odjebałeś. Według mnie sam jesteś kurwa taki debilny, że najpierw kogoś ranisz, atakujesz, kurwa, nie wiadomo co, nawet dziewczyny potrafiłeś mocno ranić, które do mnie później pisały z informacjami, że kurwa byłeś chujowy. Powiedz mi kurwa, co ty w życiu chcesz osiągnąć i jakie rzeczy chcesz odwalać. Według mnie to, co ty tworzysz na YouTubie i co zamierzasz tworzyć, czyli komentarzy, to lepiej wyjdź z tego w ogóle pomysłu i nie rób jego, bo ja się do ciebie tak dopierdolę, że nie podniesiesz się. Każdy twój film będę krytykował, każdy twój film będę rżnął od A do Z. Więc lepiej cię proszę, usuń kanał, więcej nie nagrywaj, nawet jeżeli co miesiąc będziesz wstawiać odcinki, lepiej tego kurwa nie rób, bo cię dojadę. Rozumiesz? I to jest moja po prostu szczera odpowiedź taka, tak jak chciałem odpowiedzieć na twój diss, ale postanowiłem, że nie będę tracił czasu. Ale teraz wolę stracić ten czas, żeby cię wyjaśnić i wyjaśnić wszystkich, którzy mnie kurwa irytowali. Kolejną osobą, która mnie kurwa irytowała, to byli niektórzy twoi pseudoprzyjaciele. I to chyba tyle, co bym chciał powiedzieć w tym odcinku. I jedyną ostatnią rzeczą, którą mogę jeszcze powiedzieć w stronę Paczacza i w stronę Challenge'a i w stronę innych osób, które, do których mam problem, to to, żebyście sobie kurwa lizali pały i się ode mnie odpierdolili na przyszłość. I kolejną rzeczą mogę powiedzieć, jak chcecie sobie kurwa robić atencję, to zróbcie ją sobie, robiąc sobie nawzajem loda. Lub kurwa ruchając się nawzajem, bo żadna kobieta was nie będzie chciała. Elo.